GPlay i Laki zostają superbohaterami. Mają bardzo dużo zakochanych fanek, które nie dają im w spokoju patrolować miasta. Pojawiają się na każdym kroku, co jest dla nich bardzo dużym problemem. Czy naszym bohaterom uda się od nich uciec? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Dziś razem z Lakim chcemy wam zdradzić naszą tajemnicę. Jest to wielki sekret, o którym mam nadzieję, że nikt się nie dowie, tylko wy widzowie będziecie tymi wybrańcami. Otóż na początku musimy pokazać wam naszą tajną bazę. To co, Laki, pokażesz, jak się wchodzi do tej tajnej bazy? Patrzcie.
Tak, GPlay, tylko po cichutku, nikomu nie mów.
Niby Laki wbił do jacuzzi, żeby się wykąpać, jakby nigdy nic. Ale tutaj znajduje się wejście do naszej tajnej, sekretnej bazy i zobaczcie, schodzi się w ten sposób, nikt o tym dokładnie nie wie, tylko my. A tutaj mamy stroje superbohaterów. Otóż ja, słuchajcie, mam moce Spidermana, a Laki jest Supermanem i w tym momencie się przebieramy.
To ja ty, ubieram się z Supermana.
Patrzcie, hop. Okej. I teraz mam ubrany strój Spidermana, mogę też ubrać maskę, widzowie, i dzięki temu mogę na przykład, patrzcie, normalnie e, takie właśnie bardzo fajne pajęczyny rozprzestrzeniać. E, nie wiem, mam tutaj różne pajęczyny.
Ty, GPlay, a spójrz tylko na to, ja mam laser taki super.
Ty, laser, możesz tu podpalać, ty, bo nam Laki bazę zaraz spalisz, spokojnie. To nie jest, słuchaj, takie, wiesz co, hop cop. Także tutaj mamy jeszcze napoje, ja sobie, słuchajcie, wezmę. Mam różne inne umiejętności, o których wam zaraz powiem, widzowie, ale najpierw wezmę sobie tutaj jeszcze rzeczy.
Ej, GPlay, ja myślę, że powinniśmy urządzić konkurs i pomagać innym i czynić dobro, zrobić taki challenge między sobą, ty a ja, kto zrobi więcej dobrych uczynków.
No dobra, możemy to zrobić, słuchaj, zobaczę tutaj w internecie, czy są jakieś ogłoszenia, czy ktoś prosi o pomoc. Ty, jest coś, Laki, chodź, idziemy na miasto w ogóle, podobno coś tam się dzieje grubego, także zaraz tutaj zobaczymy. Ty, w ogóle fajne okularki masz, nawet cię słońce nie będzie raziło, co?
No dzięki, bo ja dbam o to, żeby mnie nikt nie rozpoznał, wiesz co, jestem animo, anonimowy teraz.
Patrz, jak ja normalnie tutaj wbiłem sobie, bez problemu, widzowie, tutaj sobie, wiesz, wiecie co, wskakuję na przykład na balkon, a co najlepsze, mogę w ogóle jak pająk wspinać się po ścianach. Nie wierzycie, to patrzcie na to. Yy, na przykład tutaj sobie, tutaj trzymam się, widzowie, tego tutaj kantu i patrzcie, i teraz sobie spadam, mogę wchodzić normalnie jak chcę do góry, mogę spadać jak pająk.
Ej, GPlay, a masz też szybkość, szybkość chodzenia? Bo ja też bardzo szybko chodzę.
To ja super szybko biegam i wysoko skaczę. Mam super... Ty, Laki, patrz, pożar tutaj! Trzeba ugasić, ktoś tutaj normalnie zapalił pożar, to się zaraz może rozprzestrzenić. Ale już tutaj pierwszy dobry uczynek do kolekcji. Ja nie mogę, już jeden zero dla mnie, Laki.
Ej, to na razie wygrywasz w dobrych uczynkach, to ja lecę, lecę poczynić komuś dobro, zrobić jakiś dobry uczynek, spytać się kogoś.
Ja też zrobię więcej od ciebie dzisiaj, mam nadzieję. Także lecimy! Woohoo! Teraz spróbuję wejść, widzowie, na ten budynek tak wysoko, wow! Prawie tutaj spadłem, ale ja nie mogę, udało mi się. I patrzcie, ej!
Tam jest jakiś bandzior, widzicie? Tam jest ewidentnie jakiś bandzior. Czekajcie, na pajęczynie sobie tutaj powolutku zajrzymy. O nie, słuchajcie, ja mu na to nie pozwolę. Ej, ty, cwaniaku jeden, co ty tutaj się wkradasz? Pieniądze ukradł. Czekajcie, zaraz go w pajęczynę normalnie.
Halo, pomocy, tutaj ktoś, on mi zabrał, zabiera rzeczy.
Zaraz cię w... Zaraz cię w pajęczynę tutaj złapię. Złapię go w pajęczynę i się nie będzie mógł ruszać. Czekajcie. Hop, o nie, o ci dam.
To jakiś Spider-Man przyszedł mnie ratować, tak?
Masz tutaj, cwaniaku, bandziorze. Panie, ten...
Dziękuję ci, Spider-Manie, że uratowałeś y, tutaj przed mój sklep przed włamaniem, ale super się cieszę.
Pieniądze zostały skradzione, ale już je odzyskałem. Musi pan tu sobie tylko naprawić szkło. Także kolejny dobry uczyneczek zrobiony. Myślę, że pan będzie zadowolony, bo teraz razem z moim kumplem będziemy tu pilnowali porządku i nie pozwolimy, żeby jakikolwiek złodziej robił tu szkody. Okej?
Jasne, dobry, dobry pomysł, to do widzenia.
Do widzenia. Patrzcie, mam też tutaj takie pajęcze w ogóle granaty. Jak takie coś wpada na kogoś, to po prostu zostaje w pajęczynie yy, po prostu zawinięty. Także to w ogóle powiem wam, że to jest pierwsza klasa w ogóle, ta pajęczyna mi pozwala wchodzić na najwyższe punkty w mieście. I teraz chcę namierzyć Lakiego i zobaczyć, jak mu idzie. Czekajcie, na komendę policji teraz sobie wbijam hop. I teraz na przykład tutaj mogę z drugiej strony, dajmy na to na tamten budynek i hop, okej. Wow, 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 wow. Ja nie mogę, dobrze, że się, słuchajcie, złapałem pajęczyną. Naprawdę to jest świetna zabawa. I patrzcie, ty, to jakaś starsza pani tam jest. Idziemy, może coś też potrzebuje. Przepraszam, tutaj Laki pomaga. Ty, ty tutaj, Laki, co pomagasz tej pani?
Halo, siema GPlay, ja pomogłem właśnie pani tutaj y, ściągnąć kota z drzewa, zobacz tylko.
Ile masz dobrych uczynków?
Y, na razie tylko jeden, ale zobacz, pani mnie nawet klaska i się cieszy, że jej uratowałem kota z, z drzewa.
Proszę pani, ja dla pani mam taki dobry uczynek, że obraz mam dla pani, Picasso go malował, proszę, to już mój trzeci dobry uczynek. Jeszcze picie, bo widzę, że pani spragniona. To niech pani sobie normalnie pićku jeszcze weźmie i...
Ty, ale super jest pomaganie innym ludziom, normalnie tak się tutaj y, cieszę, że my ogólnie pomagamy innym, że bardzo fajnie mi się spędza czas.
Tak, słuchaj, mi też się podoba, ale ja zrobiłem więcej uczynków już, trzymam dobre uczynki, bo tej pani też wiesz co tutaj pomogłem i dałem jej wiesz co picie i w ogóle te pajęczyny też są kozackie. Słuchaj, może my byśmy w mieście wynajęli jakiś lokal i słuchaj, świadczyli nasze usługi pomocy. Po prostu yy, nawet słuchaj, za jakieś drobne po prostu co łaska, albo nawet za darmo.
O, to będzie dobry pomysł, poczekaj chwilę, bo tutaj widzę jakąś tabliczkę.
Za darmo będziemy pomagać ludziom, a jak ktoś nas będzie chciał wesprzeć, to będzie mógł dać nam pieniądze, a my je przekażemy na cele charytatywne.
Poczekaj.
Także...
To jest dobry pomysł, ale zobacz, tutaj jest ten, ten lokal jest na sprzedaż, zobacz tylko to GPlay.
O! Dzień dobry, proszę pana. Sprawę mamy. Czy ten lokal jest w ogóle na sprzedaż? Bo tutaj jest tabliczka, zauważyliśmy i tu przepraszamy, że tak wbijamy z buta, ale chcielibyśmy go wynająć.
Yy, Jasne, y, on jest na sprzedaż, ale ja widzę, że wy jakieś macie supermoce, tak?
Czy kupić? Tak, proszę zobaczyć, ja jestem Spidermanem i potrafię się wspinać tak wysoko. I tutaj my chcemy pomagać ludziom.
No to do, dobrze się składa.
Panu również możemy pomóc, jeśli pan ma jakiś problem.
Wie pan co, to pan, pój- pan, pan, panowie pójdą za mną, bo ja mam taki problem, że silverfishy mam w domu i proszę ich pokonać, to ja wtedy wam oddam ten budynek za darmo.
Dobra, no to Laki, dawaj, robimy swoje. Te silverfishe to żaden problem, tylko są takie malutkie. Dawaj, Supermanie, pokaż na co cię stać. Tylko mnie nie dziabnij, bo ty jesteś w ogóle Laki mocny, żebyś mnie tutaj nie, nie, nie dziabnął.
No dobra, to po, pokonajmy tych silverfishów elegancko i będziemy mieć budynek za, za, za ten, za, za darmo pan nam wynajmie.
Co za szczurki, słuchaj, co, chyba pokonane, nie? Tu jest jeszcze jeden, patrzcie, jeszcze tam atakuje w ogóle tego pana. Idź, Laki, przed lokal, pomóż temu panu.
Idę, idę przed lokal, pomóc panu.
Dobra, tutaj mamy załatwione. I co, chyba wszystko, proszę pana. To jak, wynajmie nam pan albo sprzeda to y, miejsce?
Y, tak, za to, że mi pomogliście, to mogę wam oddać to miejsce właśnie na sprzedaż y, za darmo po prostu.
Tylko my mamy pytanko, bo potrzebujemy troszeczkę odnowić to miejsce.
I...
Trochę można powiedzieć, że jest zapuszczone. Po pierwsze tą tabliczkę usuniemy, e, tylko jakby mi pan mógł nie wchodzić przed ekran, ok. I tutaj byśmy chcieli zrobić przemeblowanie, umeblować w własnym stylu po prostu to biuro, ponieważ chcemy, naszym celem ogólnie tak szczerze jest pomaganie jak największej ilości ludzi.
Jasne, to już bierzemy, tutaj zabieramy.
No, także o, już nam pan pomaga, dobra, to razem to zrobimy, dawaj Laki, działamy. Właśnie skończyliśmy, widzowie, cały remont i zostało tutaj podpisać tylko właśnie taki billboard i napiszemy biuro y, superbohaterów. Okej, mamy tutaj napis.
Ty, ale bardzo ładnie nam to wyszło, GPlay, tutaj w środku jest naprawdę elegancka atmosfera z tego, co ja tutaj patrzę.
Tak, tutaj jedno stanowisko moje, drugie stanowisko twoje, tutaj będziemy, wiesz co, też...
Ej, GPlay, wiesz co, ja idę szukać y, klientów, ty tu przedstaw widzom, jak tutaj się obudowało, ja idę szukać klientów, dobrze?
Dobra, dokładnie tak. Także tutaj w sieci będziemy szukać e, ludzi, którzy po prostu mają też problemy, które my będziemy mogli rozwiązać. Mamy tutaj też, słuchajcie, taką tablicę, gdzie będziemy różne właśnie kropki ze sobą łączyć i będziemy rozwikł- rozwikływać zagadki, czy tak to się mówi, nie mam zielonego pojęcia, a ja tu mogę w ogóle też stać i zachęcać ludzi, że za darmo pomożemy im rozwiązać ich problem, jeśli tylko będą chcieli. Halo, ktoś chce, żebyśmy rozwiązali ich problem? Darmowa pomoc od superbohaterów tylko dla was.
Przepraszam, przepraszam, halo, halo.
Wow. Tutaj na dachu, tutaj na dachu, proszę pani. Pani potrzebuje jakiejś pomocy może?
Y, Ja potrzebuję właśnie pomocy, bo y, ktoś cały czas podkłada y, jakieś, jakieś robi pułapki pod mój dom i potrzebuję pomocy, rozwikłać zagadkę, kto to robi.
No to po to jesteśmy. Ja i mój przyjaciel Raki, Laki, razem pani pomożemy. Ja jestem Spidermanem, on jest Supermanem. Na pani na początku pokażę, gdzie pani mieszka, my się wszystkim zajmiemy. Także daleko pani dom?
Zapraszam, to tutaj, y, tutaj mieszkam i właśnie zastanawiam się, czemu cały czas, nie, nie, tam trochę dalej, o tam gdzie są kolce.
Tu? Tu gdzie te kolce?
Tak cały czas ktoś podkłada jakieś pułapki.
Ja nie mogę, ktoś naprawdę... Pani tutaj zrobił dużą przykrość, aż ta, tyle kolcy pod domem, przecież pani tutaj nie ma jak teraz wejść do domu. Jak tutaj dostać się?
No właśnie, nie mam pojęcia, ja pójdę z drugiej strony, Do domu, zobaczę, czy ktoś jeszcze, czy aby na pewno coś jeszcze mi nie podkładał.
No dobra, no to niech pani mi tu pokaże, jaki jest główny problem poza tymi kolcami. Ma pani może jakieś...
No tutaj jest, wszędzie są pułapki, pan zobaczy.
Mo, ma pani może jakieś podejrzenia, kto mógł to konkretnie zrobić? Nie wiem, coś, coś pani przychodzi do głowy. Ej, proszę się zatrzymać!
Ja nie mam pojęcia, proszę pana.
Uwaga! Uwaga, tutaj jest mina! Ja nie mogę, ktoś panią, na panią tutaj jeszcze większą pułapkę zastawił. Ja nie mogę, widzowie, tutaj też jest mina i trzeba jakoś ją zniszczyć. Ej, dobra, udało mi się ją zniszczyć, czyli mam nadzieję, że nie wybuchnie. Zastawimy ją na tego złodzieja, tylko co z tą panią? Ja nie mogę, przecież tutaj są same kolce. Będziemy musieli je, je też jakoś zlikwidować. Muszę Lakiego szybko tutaj wezwać ze sprzętem i zaraz to, słuchajcie, usuniemy i naprawimy. No i dobra, razem z Lakiem usunęliśmy tej pani tutaj wszystkie kolce, tylko proszę pani, my musimy dowiedzieć się, o jeszcze tutaj Laki weź napraw, tylko musimy się dowiedzieć, proszę pani, kto za tym stoi. Naprawdę nikt to pani nie przychodzi do głowy. Może
Y, Ja naprawdę nie mam pojęcia, kto mógł takie pułapki mi zastawić. Y, Wie pan co, musielibyśmy raczej przyglądać się mojemu domu dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby zobaczyć, kto tak naprawdę to zrobił.
zrobimy tak. Ja na początku zostawiam tutaj minę przed pani domem. Laki, uważaj, żebyś też tędy nie przechodził. I ogólnie my się schowamy. Schowamy się na przykład tutaj, za tymi o krzaczorami i będziemy tutaj siedzieli cały dzień i całą noc i zobaczymy, czy ktokolwiek przyjdzie tu pod pani dom i będzie chciał ustawić następne pułapki kolce. Dlatego tutaj po prostu spędzimy najbliższe godziny.
No dobrze.
Także będziemy tu siedzieli i czekali.
Zgadzam się.
Słuchajcie, jest już noc, ta pani poszła normalnie spać. My tu cały czas stoimy i czekamy. Na razie nikogo tu nie było. W razie co obudzę tą panią, jak ktoś się tam będzie kręcić. Ej! Proszę pani, proszę wstawać! Ktoś tu przyszedł i to z tyłu i rozkłada miny. Mam nadzieję, że będzie uciekał głównym wyjściem. Niech pani się budzi. Kto to jest? Rozpoznaje pani tą osobę?
O! Y, y, chwila, przecież, przecież to jest mój ex-chłopek, chłopak, on się mści na mnie, o nie.
Pani już nie chce z nim być, tak? Już to nie jest y, wasza miłość.
No, no, no jasne, że nie chcę. Zobaczy pan, co on robi mi, jakie on złe rzeczy.
Ej ty! Stój normalnie, koleś! Co ty myślisz? Mam cię w pajęczyny w ogóle całe, całego winąć? Zobacz, jak ja po prostu się szybko przemieszczam, nawet nie wiesz, gdzie ja teraz jestem, ha!
Ej, ale co ty, chłopie, co ty do mnie...
Co ty normalnie?
Y, co ty tak naprawdę, o co ci chodzi, co ty tu robisz?
Słuchaj, zobacz, ja jestem po prostu super bohaterem i chciałbym ci powiedzieć, że ta dziewczyna jest, należy do mnie, ona jest moją teraz dziewczyną i już nigdy z tobą nie będzie, musisz się z tym pogodzić, wiesz?
To tak naprawdę to jest twoja dziewczyna? No dobra, to zorganizujmy takie coś, że jeśli ja przegram yy, starcie to między nami, to faktycznie już tutaj nigdy się nie pojawię.
Jak ty nie masz szans normalnie! Zobacz, dwa hity jest po tobie, jestem super bohaterem, także po tobie. Ja nie mogę, ogólnie narobił bardzo dużo szkód, tu są też miny. Proszę pani, ogólnie...
Jejku, superbohaterze, dziękuję ci bardzo, że, że mi, mi pozwoliłeś e, zamieszkać w moim domu.
Tak, teraz to będziemy musieli usunąć te kolce, tylko niech pani nie bierze tego do siebie, że mówiłem, że pani jest moją dziewczyną, bo to był tylko takie po prostu żart, żeby go spławić i żeby już więcej z panią nie chciał być, rozumie pani?
A właśnie, może, może, a właśnie, bo ja tak się zastanowiłam, że może Chciałbyś naprawdę być, y, y, żeby myśmy byli razem.
Nie, proszę pani, gdzie? Ja w ogóle mam ogólnie G-Playkę, moją żonę i ja, uwaga, uwaga na tą minę, i ja tylko z nią zamierzam być, także ja nie szukam partnerki. Będzie pani musiała znaleźć innego chłopaka, także ja już uciekam, bo jest już późno i zapraszamy w razie co do naszego biura, proszę nas polecać, do widzenia.
No, szkoda.
Wracając do domu zauważyłem coś dziwnego, patrzcie widzowie, tam stoi Laki, a dookoła niego pełno dziewczyn, ja nie wiem w ogóle co tutaj jest grane.
Zeskakuję, odsuńcie się dziewczyny.
Ej, Laki, co...
Ej, GPlay, te dziewczyny cały czas za mną chodzą i to są fanki nasze.
Ej, fanki nasze, ja może, przepraszam, wy potrzebujecie może jakiegoś problemu rozwiązać, my jesteśmy superbohaterami, Laki, musimy uciekać w ogóle. Yy, chciała też się jedna dziewczyna ze mną umówić, także w ogóle szkoda, że ty nie masz pajęczyny, bo byś mógł uciec łatwo tak jak ja, wiesz, a to jest naprawdę przydatne.
No dobra, ale co ja mam teraz robić, jak one mnie gonią?
Słuchaj, nie wiem, nie, nie idź do naszej bazy, bo się skapną, gdzie mamy bazę.
Ahaha, kochamy was! Super jesteście super bohaterowie! Chcemy, chcemy z wami zamieszkać!
Dawaj, ty właśnie, Laki, jesteś przecież ultra szybki i mam nadzieję, że uda ci się zwiać. Dawaj, Laki, da, dasz radę. I patrzcie, i teraz zwiał tym dziewczynom. One tutaj zostały i teraz będą mnie ganiać. Ja nie mogę, ciekawe czy słuchajcie za mnie... Dobra.
Ale super, gdzie jest ten Laki? Musimy go spotkać, on jest super youtuberem!
Dobra, możemy wracać do domu. Chyba, słuchajcie, Lakiemu udało się uciec, ale nie wiedziałem, że będziemy mieli aż tyle fanek. Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień, a tymczasem ja idę spać. O, nowy dzień wstał, słuchajcie, zapowiada się naprawdę ciekawie i słuchajcie, na razie nie jestem w stroju Spidermana, nie mogę zdradzić G-Playce, że w razie co mam jakiekolwiek supermoce i co robię, jeszcze będzie zazdrosna czy coś. E, siemanko G-Playka, co tam w ogóle słychać, co, jak tam sytuacja?
O, hej GPlay, y, słuchaj, co tak długo cię nie było?
No jak mnie niedługo nie było, spałem teraz, no to mnie nie było, a co, kiedy mnie nie było?
Y, no bo się tak zastanawiałam, ja sprzątałam pokój, dom, no tak długo cię jakoś nie było tutaj.
A nie, to słuchaj, cały czas tutaj było wszystko dobrze, ja... Ojejku, tak wysoko, patrz, jakoś skoczyłem, nie wiem jak to się stało, bo wiesz co, G-Playka, ja jestem trochę zajęty, mam trochę obowiązków, razem z Lakiem nowy projekt taki mamy tajemniczy, nie mogę zdradzać szczegółów, także ja będę musiał lecieć, wiesz?
No dobra, to cześć GPlay, no ja cię.
No pa. Dobra widzowie, teraz muszę się szybko przebrać za superbohatera, dobra, za samochodem, może tutaj się przebiorę w strój, okej, hop, jestem już teraz Spidermanem, jeszcze maskę, żeby G-Playka w razie co mnie nie rozpoznała i możemy rozpoczynać, słuchajcie, nasz dzień jako superbohater Spiderman. Okej, także ciekawe, czy dzisiaj jakieś ciekawe nowe zlecenia wlecą i będzie wszystko ciekawie i czy już nie będą te fanki normalnie e, za nami, słuchajcie, ganiały, bo nam troszeczkę przeszkadzają. Jesteśmy teraz pod domkiem Lakiego, idziemy zobaczyć, czy w ogóle jest w domu, e, czy go po prostu będziemy musieli obudzić. Także wspiąłem się tutaj jak Spider-Man. Ej, pełno tu dziewczyn! Ej, Laki! Ja nie mogę.
G-Play, GPlay, co tu się dzieje?
Szybko zamykaj te drzwi, gdzie ty jesteś, Laki? Ja nie mogę, nie ma go w swoim domku. Ja, tu jest pełno, słuchaj, Laki, co tu się dzieje? Pod twoim domem normalnie koczują te dziewczyny, całą noc tu stały, co jest grane?
No tak, one cały czas tu stoją, musimy coś z tym zrobić, słuchaj, żeby jakoś e, Nie wiem, y, udać, że... Bo najgorsze jest to, że one wiedzą, że ty jesteś Spidermanem, a ja Supermanem i one cały czas lecą, jak widzą jakiegoś Spidermana czy Supermana.
Czekaj, może im przekażę, że, że nam przeszkadzają, a my chcemy tutaj ratować.
To powiedz po prostu im, no.
Ej, sorry dziewczyny, my chcemy ratować ludziom życie i prosimy, żebyście się oddaliły, bo mamy obowiązki tutaj. Ja nie mogę, nie uganiajcie się tak za mną. Ty, nie mogę tutaj wejść, bo mi już się skoń- skończyło tutaj.
Niestety, nie, nie, wy jesteście super, musimy wam towarzyszyć.
Nie, słuchajcie, dajcie spokój. Dobra, czekajcie, teraz tutaj biorę cyk. I dobra, możemy znowu pańczyny. Ty, tam był jakiś pożar, Laki. Tam był jakiś pożar. O nie, ja nie mogę, muszę się wspiąć. Ej, tam coś się dzieje i jest jakaś dziewczyna tam na górze, która potrzebuje pomocy. Laki, szyb...
Y, GPlay, idź do ciebie, idź do ciebie.
I interwencja, dobra dziewczyny, wy już możecie iść, my i tak nas tutaj nie będzie. Ja nie mogę, potrzebujemy dużo wody. Może w sklepie będą, nie wiem, tutaj jest woda, ale nie wiem, jakieś...
Może balony z wodą będą. Ja widzę, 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 widzę to.
Balony z wodą? Gdzieś tutaj są, przepraszam, są baloniki z wodą w ogóle na stanie, potrzebujemy ich jak najwięcej. I dobra, mam balony z wodą. Laki, trzymaj.
Tutaj tędy wyjdź, tędy wyjdź, bo tutaj zrobiłem wejście.
Trzymaj, rzuciłem ci tam balony z wodą i gasimy tutaj pożar. Proszę pani, zaraz panią uratujemy, spokojnie. Dobra, czekajcie, może wezmę, wejdę tam do góry. Wow!
Chłopaki, jestem tutaj u góry, czy mnie słyszycie?
Tak, jesteśmy tutaj. Może pani tu zeskoczyć na wodę, szybko, okej?
O, ale super, na wodą. Wow, ty GPlay jesteś Spidermanem, ale super.
Okay? Tak, ale skąd pani wie, że ja jestem GPlay, co? Skoro ja ogólnie maskę już ty...
Ja jestem twoją fanką, ja widziałam w ogóle, my z dziewczynami dziś was śledziliśmy.
O nie, niech pani tak nie mówi, nie może pani zdradzać, że to ja GPlay. Nikt o tym nie może wiedzieć. Ja chcę być takim tajnym superbohaterem i normalnie niech pani tego nie mówi nikomu, okej?
Jasne, już nie będę mówiła, ale bardzo się cieszę, że, że ty mnie uratowałeś.
Dobra, uwaga, proszę pani, ja tam rzucam wodę i pani tam skoczy na dół, nie? Na tej wodzie, o, tutaj nam Laki ładnie rzuca te baloniki i pięknie, jest pani uratowana.
Dziękuję, o, tu jest nawet Laku, hej Laki, dzięki za uratowanie, no hejka.
No to dziękujemy, do widzenia. My tutaj będziemy kontynuować. Ty, Laki, to też była ta moja fanka i wiesz, co jest najlepsze? Ona mówi, dzięki GPlay, że mnie uratowałeś. W ogóle one...
Co? Skąd ona niby wie, że ty jesteś GPlay?
Ja nawet mam maskę, a oni wiedzą w ogóle, że to ja jestem G-Playem. Ty, normalnie nie wiem, co mamy z tym zrobić. Wróciłem do naszej tajnej bazy i się zastanawiam, czy nie zmienić sobie stroju, ponieważ słuchajcie, tutaj ten Spider-Man też ma takie fajne w ogóle oczy i tutaj ogólnie, słuchajcie, postanowiłem też odświeżyć tą bazę, trochę poćwiczyć sobie. Weźmiemy sobie jeszcze picie, okej, tutaj jest cztery napoje i wychodzimy normalnie, także y, mam nadzieję, że Laki coś wymyślił, jak sobie poradzić z tymi fankami. Idziemy, słuchajcie, teraz do domu. O, siemanko, czekajcie, szyb...
Hej, GPlay, ej, GPlay, ogólnie jest taka sprawa.
Yy, tak, G-Playka, o co chodzi?
A co ty się bawisz w jakiś Halloween? Halloween już dawno się skończyło.
Nie, nie, wszystko jest git. W czym problem, G-Playka, co?
Y, y, wiesz co, y, chodź szybko pod nasz dom. W ogóle te, te fanki, one coś gadają, że ty jakiś jesteś Spider-Man, czy o co chodzi?
Co się dzieje? Co ja, Spider-Man, co wy dziewczyny oszalałyście? To jakieś chyba wam się śniło. Jakiego, jak ja jestem GPlay, tutaj nie, to nie, to pomyłka.
Tak, tak, on jest Spider-Man! Jak my kochamy was, wspieramy was!
To nieprawda.
Spider-Man, jesteś super!
Proszę normalnie się oddalić od mojego domu e, i pro, proszę mojej żony tu nie denerwować, ponieważ ona sobie nie życzy tutaj takich odwiedzin i więcej tutaj nie przychodźcie, chyba że mnie złapiecie.
Jesteście super, jesteście super, będziemy za wami chodzić!
Nie złapiecie mnie! Ej, ja muszę iść szybko do Lakiego. O nie, tutaj też są, słuchajcie, fanki. Ile ich tu jest wszędzie. Ej, wy też mnie zostawcie. Laki, musimy coś wymyślić. Musimy coś wymyślić. Wszędzie one są. Ja nie mogę, widzowie, szybko idziemy do domku Lakiego. Słuchaj, za dużo ich jest. One są pod moim domem, pod twoim domem w mieście. Ty, możemy już, nie- zamykamy, słuchaj, Laki, to biuro, nie będziemy superbohaterami.
GPlay, ja się tutaj chowam, zobacz, jestem na, na regale ogólnie, te dziewczyny mnie tu nie zauważą, już się przebrałem nawet w normalny strój, już nie chcę być superbohaterem.
Ja też, Laki, wiesz co, chodź wyjdziemy tutaj oknem, idziemy zamknąć nasze biuro i powiemy, że już nie jesteśmy superbohaterami, że już nie mają dziewczyny po prostu za kim się uganiać. My i tak jesteśmy przecież zajęci, ja nie rozumiem, czemu te dziewczyny dalej za nami po prostu latają. Ja szybko tu biorę tabliczkę, dziewczyny spokojnie, spokojnie, ja tutaj piszę w tym momencie zamknięte.
Zamykamy biuro nasze dziewczyny, sorry.
My nie jesteśmy już teraz superbohaterami. Jak widzicie, jest zamknięte, jest zamknięte i proszę, żebyście już więcej po prostu nas tutaj nie goniły i wszystko wróciło do normy. Jest zamknięte tutaj oficjalnie, także ty, Laki, patrz, uspokoiły się, widziałeś?
Ty, no, ej, ej, wiesz co, bo ja słyszałem, że jedna z nich powiedziała, to jak oni nie są superbohaterami, y, to już damy im spokój. Tak jakby to wszystko przez to, że byliśmy superbohaterami chyba.
No to słuchaj, to mamy za to teraz takie pićku, co daje nam szybkości i słuchaj, w razie co możemy y, zwiewać przed nimi, ale skoro nas nie gonią, to słuchaj, czym teraz będziemy się zajmować? Ty, w ogóle one na twojej posesji są, powiedz im, że mogą już opuścić twój ogródek, ja idę do G-Playki i też powiem, żeby wszyscy, wszystkie opuściły po prostu to miejsce.
Opuśćcie mój ogródek, dziewczyny, już nie jestem superbohaterem, jestem zwykły Laki.
Wszystko musi wrócić do normy. Widzowie, udało się, wszystkie fanki wycofały się normalnie tutaj z naszego terenu. G-Playka mówi, że już jest spokój, także co, zadowolona G-Playka, że już nie ma żadnych dziewczyn tutaj?
Yy, GPlay, dziękuję ci bardzo, że przestałeś być Spider-Manem. Wiesz co, to już była przesada z tymi dziewczynami.
No nie ma co się martwić, już wszystko jest G-Playka w porządku, dlatego słuchaj, możemy tutaj nawet, nie wiem, sobie my pójść na jakąś randkę.
Ty, ale poczekaj, zobacz, tam jakiś potwór jest.
Co?
Widziała, widziałeś go? Jakiś potwór, potwora widziałam.
Gdzie potwór? Co ty mówisz?
Jest w stronę miasta.
Zobacz.
Co? Gdzie? Co ty w ogóle jakoś nie mówisz, jakbyś się wystraszyła? Ty, ty mnie wkręcasz, G-Playka, czy jaki potwór tutaj?
Y, No naprawdę widziałam gdzieś jakiegoś potwora, bo ja się cieszyłam, że ty przestałeś być Spidermanem, ale y, teraz jednak stwierdzam, że to może źle.
Skąd ty wiedziałaś, że jestem Spidermanem? Słuchaj, nie zdradziłem się.
No przecież te, te fanki ogólnie mówiły ci, tobie.
A, dobra, ty, co ty jakiegoś potwora tu widzisz? Ja tu nie widzę żadnego potwora, czekaj. Ej, tam dalej się jeszcze pali, jeszcze nie dogasili. Ej, czekajcie, tutaj nie widzę nic. Mamy, my dalej w ogóle możemy wysoko skakać, słuchajcie. Ale tutaj w ogóle nic nie ma takiego. Ej, co to jest? Rzeczywiście coś tu się pojawiło. Ty, jakiś potwór, co zostawia. Co to jest? Ej, jakiś latający potwór i na dole Infected Sky, dwa potwory. Ej, jak ja mam ich pokonać? Mogę pajęczyną go spróbować.
Ej, GPlay, GPlay, widzisz to?
Tak, Laki, co to w ogóle jest? Co to za potwory? Ja nie mam w ogóle żadnych...
Ja nie mam pojęcia, one się tu pojawiły nagle, wiesz co, na moim podwórku i chciały tutaj rządzić.
Jak my teraz nie jesteśmy superbohaterami Infected Sky? Idź sobie stąd! O co to w ogóle za potwory? O nie, jak mało mam życia! Ej, dobra, Laki, musisz mi pomóc! Ratunku, jeden i pół serduszka mi zostało.
Zostawcie G-Playa, ej, zostawcie go!
Da, ja nie mogę, co tu jest w ogóle grane, widzowie? A, ja nie mogę, zostałem pokonany. Ej, bez przesady w ogóle. Ile oni tutaj tych dziwnych kolesi w ogóle przy, przy spawnują? Ja wam dam. Ej, sami siebie w ogóle atakują. A masz ty, ja dalej mam, w miarę silny jestem tutaj, widzowie. Ej, Hulk? Co ty tu robisz, Hulk? Przyszedłeś nam pomóc? Patrz, jaki superbohater przyszedł Hulk. Ja nie mogę, Hulk, pomóż nam. Tutaj ten potwór jest naprawdę dziwny i rozprzestrzenia w ogóle pełno potworów.
Przyszedłem wam pomóc.
Ej, pokonałeś go, Hulk? Ty, widziałeś, Laki?
Przyszedłem wam pomóc, tak, pokonałem go. Y, Słuchajcie, pokonałem was, żeby, żebyście, da, żebyście wam dali spokój te, te Infected Sky i różnego pokroju ci ludzie.
Ja nie mogę, ty jesteś... Ja nie mogę, ała! Uwaga, uwaga, uwaga! Oni są całkiem mocni. Ja nie mogę, ale fa- fajne mają takie pistoleciki. Dwa serduszka mi zostały. Ja, Hulk, ty normalnie nam z nieba spadłeś. Gdyby nie ty, to my byśmy normalnie tu nie dali rady. Tak naprawdę za dużo tych potworów tutaj było i potrzebujemy takich superbohaterów jak ty. Wcześniej my z Lakiem broniliśmy tutaj normalnie naszego miasta, ale my rezygnujemy. My, słuchaj, mamy dosyć tych fanek, wiesz? Patrz, one teraz będą za tobą pewnie latały, a my po prostu tego nie chcemy, wiesz?
Y, Rozumiem, rozumiem, ale słuchajcie, mam dla was jedną radę, bo albo po prostu możecie jakoś je zaakceptować te fanki, albo porzućcie bycie superbohaterem, bo inaczej nie dacie z nimi rady.
Tak, my już pożyczyli... O nie, jeszcze mnie pokonali. Dobra, ja się stąd ewakuuję, Hulk. Ja nie chcę być superbohaterem, ja się wycofuję i to za dużo na moją głowę. Ja stąd zwiewam, słuchajcie.